Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z War Thunder, także nie gram w tą grę za dużo, trochę grałem, ale no, jak widzicie, nie za dużo. Także no, spróbujemy jakąś gierkę sobie zagrać, może kilka nam się uda. No i no, ja włączam gierkę i w sumie widzimy się w gierce. Dobra, jestem już, co jest, kurde? Dobra, jestem już w grze, może wiecie, może ściszę grę. Dobra, powinno być chyba trochę lepiej, nie wiem. Nie wiem, czy jest lepiej. Dobra, stamtąd strzela. Wiem jedynie to, że jakieś samoloty można, chyba nadal nie jest ściszone, kurde. No mówię, że wiem jedynie, że samoloty można włączyć pod siódemką, ósemką i dziewiątką i to są różne samoloty. Ale za dużo o tej grze nie wiem. Dobra, gdzie są przeciwnicy? Na razie żadnego nie widzę, że trzeba ich tam wyszukać, ale już A nam przejmują powoli. Trzeba do A się zbliżać. Dobra. czterdzieści... trzysta metrów. Zostało nam. O kurde, tam jest typo. Widziałem go. Chodź tu. Dobra, rozwalili go. A nie, chyba go nie rozwalili. Nie, tu jedzie gościu. Jezus. Dobra, już jedź, jedź, ja jestem wolnym czołgiem, ja mam... Nie wiem, Japonię chyba wziąłem, nawet nie wiem. Tu jest jedenaście, trzeba ostrożnie, bo tu zaraz jest ten. I... Tam jest gościu. Trafiłem go w bok, a strzelają we mnie. No już przegrałem. Ale jak we mnie...
Dobra, wróć do hangaru. Ajajaj. Fu, no trochę słabo. No ale dobra, za chwilę następna gierka i... I, i widzimy się w następnej gierce w sumie. Dobra, jestem już w gierce. I... Coś czuję, że jest za głośno, ale może to moja jakaś taka wyobraźnia jest. Nie widzę na razie przeciwników żadnych. Może to... Nie, nie widzę żadnych jeszcze. Przez wodę, przez wodę raczej sobie nie przejadę. Tam strzelają stamtąd. Ale to jest głęboka woda jakaś, czy płytka dosyć? Ej, głęboka, tak, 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 głęboka, głęboka. Za głęboka, nie przejadę raczej tędy. No. Przecież tu ludzie stoją tak o sobie. Nie, to nasze są. Idziemy gdzie do B, czy do... Nie, do A nam przyjmują. Do C mamy bliżej niż do B. B też zaraz będą pewnie przyjmować. B już przyjmują. I co, mamy jakiś tych? Czy wrogie czołgi? Dobra, zabij go. Ło, wybuch. No dobra, idziemy dalej. Jak to jest wszystko podniszczone. Co przyjęli? Co jest? Ale skąd go niby zastrzelili? Ja nie widziałem. Hmm. Ale mi roztrzaskał czołg. O kurde. O Jezu. No dobra.
Obydwie gry przegrałem. Hmm. Słabo dosyć. No ale dobra. Może teraz jakąś... Może teraz jakąś tą... Yy, prawda, jak to się nazywa? Powietrzną, może nie te czołgi. Bo samolot też tu jest. A tu mogę sobie wybrać kraje. Dobra, ale przy Japonii już pozostanę. Bitwy. Społeczność. Okej, benchmark. Chcę benchmarka <laughs> zrobić. Nie wiem. Dobra, w sumie mamy już osiem minut tego, tej próby wygrania. To co? Może jeszcze jedna gierka i... Bo nie, w sumie to za długie będzie. Dobra, ja już w sumie bym kończył. No więc no, kończę to. Na razie, no i cześć.